Dawno temu w małym, zapomnianym przez świat miasteczku, mieszkał młody handlarz o imieniu Hiroshi. Był to człowiek spokojny, żyjący prosto, który nigdy nie spodziewał się, że coś tak mrocznego może wkroczyć w jego monotonne życie. Miasteczko, w którym żył, choć stare, nie miało swojej historii. Ludzie zasypiali tu wcześnie, a ulice tonęły w ciemnościach. Wszystko zmieniło się pewnej jesiennej nocy, gdy do miasteczka przybyła ona. Na początku wydawała się jedynie dziwną przybyszką. Pojawiła się na targu, w tłumie, ubrana w długą, ciemną szatę, z twarzą skrytą w kruczo-czarnych włosach. Kobieta była wysoka, ale nie na tyle, by budziło to podejrzenia. Jednak jej milczenie, blady uśmiech i dziwnie szkliste oczy przyciągnęły uwagę Hiroshiego. Przez kilka dni kobieta pojawiała się w okolicach jego sklepu, nie odzywając się ani słowem, tylko obserwując. Nie było w niej nic szczególnie przerażającego. Którejś nocy, gdy Hiroshi zamykał sklep, poczuł coś dziwnego, jakby oczy tej kobiety wciąż wpatrywały się w niego z mroku. Próbował to zignorować. Zaczął zamykać drzwi, odwrócił się i wtedy zobaczył ją. Stała za rogiem, jak zwykle, jednak tym razem coś było inaczej. Jej sylwetka wydawała się nienaturalnie wysoka, jakby z każdą chwilą rosła. Serce Hiroshiego zabiło mocniej, gdy dostrzegł, że kobieta wydłuża swoje ciało w sposób nieludzki, jej szyja wyciągała się w górę, a ramiona wydawały się rozciągać jak cienie. Przyspieszył kroku, ale coś w nim kazało mu jeszcze raz spojrzeć. Kiedy odwrócił głowę, zamarł. Jej twarz, zdeformowana i groteskowo wydłużona, była teraz na wysokości drugiego piętra pobliskiej karczmy. Usta kobiety rozciągnęły się w szerokim, przerażającym uśmiechu, odsłaniając ostre, długie zęby, które błyszczały w blasku księżyca. Oczy, czarne jak otchłań, nie mrugały, wpatrując się w Hiroshiego. Zerwał się do biegu, jego serce dudniło w piersi jak bęben.
Każdy krok odbijał się echem w martwej ciszy, a za nim rozbrzmiewał dźwięk, jakby coś ślizgało się po ziemi. Potworny, cichy szelest. Nie miał odwagi spojrzeć za siebie, ale wiedział, że to ona. Widział już jej cień rzucany na ściany budynków, teraz monstrualnie wydłużony, jakby sam księżyc bał się oświetlić jej ciało. W końcu dotarł do swojego domu. Wpadł do środka i zatrzasnął drzwi, drżąc z przerażenia. Przez chwilę słuchał tylko bicia własnego serca, ale szybko jego uwaga skupiła się na innym dźwięku. Skrobanie. Długie, nieprzerwane, jakby ktoś próbował wślizgnąć się przez drzwi. Spojrzał za okno. To, co zobaczył, zmroziło mu krew w żyłach. Twarz kobiety była teraz na wysokości dachu. Jej wydłużona szyja prześlizgiwała się po murze jak pnącze, a oczy, czarne i błyszczące, wpatrywały się w niego przez okno. Z jej ust wydobywał się cichy, melodyjny szept, choć nie poruszały się w sposób, w jaki powinny. Nagle okiennica zaczęła drżeć, jakby coś ciężkiego opierało się o nią z zewnątrz. Z rozpaczą złapał za lampę, próbując zastraszyć potwora światłem, ale gdy zapalił ją, kobieta tylko się zaśmiała. Ten dźwięk, ten potworny, gardłowy śmiech. Wydawało się, że nie pochodził od istoty żywej. Światło nic nie pomogło. Ona była czymś więcej niż tylko duchem, czymś strasznym, niepojętym. Kobieta zaczęła się pochylać, jej wydłużona szyja zaginała się nienaturalnie, aż jej głowa znalazła się przy samych drzwiach. Następnego dnia, gdy sąsiedzi próbowali dowiedzieć się, co stało się z Hiroshim, nie znaleźli nic. Drzwi jego domu były szeroko otwarte, jakby ktoś w panice wybiegł na zewnątrz. W środku nie było żadnych śladów walki. Jedynym dziwnym elementem była długa, cienka smuga, wijąca się przez podłogę domu, przypominająca coś, co pełzło lub ślizgało się tamtędy. Od tamtej pory w miasteczku zaczęły krążyć opowieści. Mówiono, że kobieta, która prześladowała Hiroshiego, był yokai zwany Taka Onna. Wysoka kobieta, duch starych zazdrości i zapomnianych miłości. Widywano ją jeszcze, wysoką jak wieża, patrzącą w okna tych, którzy byli posądzani o zdradę.